Robimy tutaj film reklamowy. To są trzy historyjki w warsztacie.
Nazywam się Marcin Magiera, jestem autorem zdjęć, ale zarówno w tym projekcie również reżyserem reklamy dla Liqui Moly, w której występują <laughs> bardzo ikoniczni aktorzy polskiego filmu. Wydaje mi się, że jeżeli uda nam się zrealizować scenariusz, który został skrojony na miarę tych postaci, to może być pełen zaskoczeń dla widza. Mamy dzisiaj taką sytuację bardzo ciekawą na planie, bo spotyka się po wielu latach, ponad 20, dwójka aktorów, która zagrała w jednym tym samym filmie. Mamy dzisiaj szansę obserwować powrót Tomasza Bajera, który wraca na ekran, może nie kinowy, ale reklamowy. Odnajduje się fenomenalnie i widać, że ma bardzo dużo przyjemności z planu filmowego. Mamy dzisiaj bardzo mocno napięty harmonogram. Jest w pewien sposób duże napięcie towarzyszące planu filmowemu i jesteśmy wszyscy bardzo skupieni.
A ja gram tu mechanika samochodowego, bardzo przyjaznego klientom, którzy zajeżdżają do naszego warsztatu.
Dymi na niebiesko, no i olej trzeba dolewać.
Proszę łaskawie spojrzeć. Czy my się przypadkiem nie znamy?
Może, ale ludzie się zmieniają.